Ponad mamy ponad dwa i pół tysiąca.
I sam pan jeszcze we dwójkę?
Na razie sam, na razie mi starcza.
Na rachunki.
Na razie proszę pana biedy nie ma, no.
Nie, czy wystarcza na wszystko i tak dalej?
No raczej tak, proszę pana, no.
Dziękuję panu. Jak to wygląda u pana?
Na razie proszę pana biedy nie ma, no.
Nie ma biedy. Większość mówi, że jest ta bieda, że będzie bieda, że tragedia.
Ja proszę pana to pracowałem w zakładach metalowych, to na rzedziowni, tamten emerytury do takiej dużej nie ma.
Dobra emerytura. Trzy tysiące jest chociaż? Trzy tysiące jest?
No nie ma.
Nie ma. Pan nie narzeka. Dwa, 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 bo niektórzy mają pięć tysięcy i narzekają. Wie pan, o co chodzi.
Nie, to około ponad, ponad mamy ponad dwa i pół tysiąca.
I sam pan jeszcze we dwójkę.
Na razie sam jestem.
I, i wystarcza na wszystko.
Dziewiąty rok, jak żona umarła. Na razie mi starcza.
Na rachunki, na wszystko. Musi pan oszczędzać jakoś?
No i takie, takie.
No nie wiem, światło pan gasi bardziej, wodę przykręca pan, jak to wygląda?
To gaz to proszę pana, wie pan, na, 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 na małym gaziku sobie gotuję.
A kaloryfery przykręca pan na przykład, bo nie wiem, pan w bloku?
Nie, nie, proszę pana, te, teraz, wesz, teraz weszłem, znaczy z tego kopciucha weszłem na, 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 na gaz weszłem.
Czy normalnie pan?
No i już drugi rok, ale trochę tego, ale nie patrzę nic, bo mam, mam ciepło, przyjdę do domu, nagrzane wszystko i tak dalej.
Wiem. Jak mógłby rząd pomóc emerytom jeszcze? Bo czy podnieść te emerytury powinni, czy ta czternastka jest dobra, czy coś innego?
No bardzo dobrze to, że, że to, to jednak tak dbało teraz o nas, to i ten, ten PiS.
Czy pan zadowolony z tego nowego rządu?
Słucham?
Zadowolony pan z rządu no, naszego nowego z Tuska, czy, czy,
Ja to raczej z, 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 z tamtego, tamtym rządem byłem.
czy pan z PiSu bardziej?
Tak, z PiSu, tak.
Chciałby pan powrotu PiS, PiS, żeby wrócił kiedyś?
No, proszę pana, jeżeli, bo oni, oni pokazali, oni im wytorowali drogę. Te, PiS wytorował drogę po mojemu. Ale są ludzie, że
Bo miało być sto obietnic Tuska i koalicji. Ile się udało zrealizować?
to skat ja nie, ja nie, nie lubię wcale, bo, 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 bo
Bez... Ale nie, na, miało być na przykład akademiki za złotówkę na przykład, czy kwota wolna od podatku, benzyna za pięć złotych, gdzie to jest?
ano, te, teraz to wszystko podrożało, ta, ta paliwo to zdrożało, jednak, bo, bo tutaj jak, jak Ruscy, jak Ruscy teraz to, to się, to tego, to
Czy zdrożało jeszcze paliwo? Poradzi teraz. Wystarczy na wszystko, jak to wygląda.
No nie wystarczy, widzi pan, że po pięć złotych chodniki w Ciuchlandzie kupuje.
A emerytury pan ile ma? Poniżej dwóch, powyżej?
tysiąc siedemset.
Pan żyje za tysiąc siedemset?
No, nie wystarcza.
I wystarczy na wszystko, jak to jest możliwe? Da się na czymś oszczędzić, na wodzie, prądzie?
Nic się nie da oszczędzić, świeczkami trzeba, świeczki kupiłem.
No nie wiem, a, a prąd ma zdrożeć, jedzenie, pan to wszystko ocenia. Co, co będzie się działo dalej?
Ważyłem sto kilo, a teraz ważę siedemdziesiąt.
Bo musi pan oszczędzać, tak? Na jedzeniu.
Tak.
Na snap jakieś droższe rzeczy, stać emerytów teraz za tych rządów?
No.
Na snap, no nie wiem, na jakieś luksusy, wycieczki, masaże.
Nie. Jak te y, darmowe leki jak są, no są, ale takie co, co po pięć złotych, po cztery, a takie po siedemdziesiąt trzeba zapłacić.
Miało być darmowe. A jakie? A pani jak się żyje? Bo pani już nie zapytałem. Czy wystarcza pani na wszystko, jak to wygląda?
Panie, my, my razem musimy sobie dawać radę.
No, no, na czym da się oszczędzać w tych czasach?
Na wszystkim. Tylko o, i bardzo skromnie.
Skro, skromnie się żyje teraz? Nowe te sto dni. Nowego...
Nic nie zrobił. Wszy- wszystko złe.
Nic nie zrobił. Dlaczego młodzi wybrali Tuska?
No bo nie, bo nie znają życia.
Dlaczego poszli, poszli za Tuskiem? Nie mają życia. Czy będą żałować wyboru y, Tuska, Hołowni?
Będą.
Będą. Yy, No niby obiecuje trzynastkę emerytom, czternastkę, że ma być waloryzacja Tusko, no ogólnie koalicja. To czego pan jest zadowolony?
No co, no, na, na, na razie jest, bo,
Czy to za mało dla pana? O.